A R H N dot E U.
Maxis i Electronic Arts zapędziły się swoją polityką wydawniczą Simsów w kozi róg. Nieważne, co znalazłoby się w Simsach cztery i jak dobra nie byłaby to gra, nie może mierzyć się z Simsami trzy i miliardem dodatków, które zostały do nich wydane. Choćby stawały na rzęsach, The Sims cztery będzie mniejsze i uboższe. Ten truizm uderzy najbardziej w największych fanów cyklu, którzy na trójkę i rozszerzenia wydali niejedno kieszonkowe. Na szczęście ja do tej grupy nie należę i dzięki temu mogłem spojrzeć na czwartą odsłonę symulatora życia z perspektywy kogoś, kto w Simsy gra raczej rekreacyjnie. I to w takim kontekście przedstawię wam również tę grę. Jeżeli jednak jesteście fanatycznymi maniakami Simsów, zamiast tego polecam wam tekstową recenzję na naszym portalu partnerskim dot sim, gdzie Glossy przybliża zmiany w mechanikach chodzenia po ścieżkach czy priorytety kolejkowania. My skupimy się na ogólnikach. I niestety na starcie muszę od razu przejść do negatywów, ale spokojnie, potem jest już tylko lepiej. Przygotowanie recenzji znacznie utrudniał mi rzadki błąd, który przy każdym wczytaniu gry resetował postęp rozgrywki, zerując mieszkania i simy do stanu początkowego. Koniec końców udało mi się poradzić z tym problemem, przeprowadzając familię do innej parceli, a Maxis pracuje nad łatką. Ale niesmak i znudzenie ciągłym odbudowywaniem tego samego domu mógł delikatnie skrzywić moją ocenę całości. Przechodząc jednak do tej weselszej części recenzji, Sims cztery jest naprawdę fajne. Przy pierwszym uruchomieniu wita nas nowy kreator bohaterów, który umożliwia spersonalizowanie swoich postaci na więcej sposobów niż kiedykolwiek. Opcji modyfikacji jest tak wiele, że początkowo nie mogliśmy się znaleźć w szeregu menusów. Nawet weteranka tworzenia ludków, Neko, miała spore problemy z osiągnięciem odpowiednich rezultatów. Z jednej strony spektrum możemy bowiem, jak leniuchy, wylosować postaci czy skorzystać z gotowych schematów, ale z drugiej mamy dostęp do bardzo precyzyjnych narzędzi, które co do milimetra umożliwią nam wyrównanie brwi czy rozmiaru tęczówek. Następnie wprowadzamy się do jednej z dostępnych w grze parceli. Wybieramy z listy gotowych domów lub działek na dwóch osobnych światach, między którymi możemy w miarę swobodnie podróżować. Mniejsze zmiany widoczne są już na pierwszy rzut oka. Podobnie jak w Simsach trzy, nastrój simów napędzany jest systemem nastrójników, które wpływają bezpośrednio na ich zachowanie. W przeciwieństwie jednak do części poprzedniej, system ten gra dużą większą rolę w zabawie, znacząco wpływając na interakcje. Gorący prysznic może na przykład wprowadzić Neko we flirciarski nastrój, co skłoni ją do przymilania się do zadowolonego z obrotu sytuacji Dark Archona.
Grem za to jest wiecznie wściekłym introwertykiem. Przebywanie z ludźmi doprowadza go do szału, ale może się rozładować, wyżywając się na koszu na śmieci, rysując piękny obraz, na którym przedstawię, na ile sposobów chciałby uprzykrzyć nam życie, albo męcząc się na bieżni. Rozszerzeniem tej funkcjonalności są chmurki wyświetlające się nad ikonami bohaterów, pokazujące trzy aktualne zachcianki danej postaci. Ich spełnianie nie tylko poprawi ich nastrój, ale również wygeneruje specjalne punkty, które można potem przeznaczyć na szereg dodatkowych cech i bonusów dla Sima. Dużo większą i bardziej imponującą zmianą, na którą na pewno wielu z Was czekało od bardzo dawna, jest wielozadaniowość. Ludziki mogą wykonywać teraz wiele czynności naraz, a nie jak do tej pory wyłączać się całkowicie podczas nawet najbanalniejszych rozkazów. Często zdarzało się będzie, że siedząca na sofie grupka simów będzie oglądać telewizor, jednocześnie dyskutując z siedzącym przy biurku towarzyszem, zajadającą obiad koleżanką i klikającym na telefonie zaangażowanym w granie synem. Można też wybrać się wspólnie na siłownię i nie przerywając ćwiczeń oddawać się dyskusji na wybrany temat. Co więcej, przerwanie jednej akcji nie musi oznaczać automatycznie końca innych. Wielozadaniowość nadaje grze porcji długo oczekiwanego realizmu i powoduje, że nasze wirtualne ludziki wydają się jeszcze bardziej żywe i niezależne. Fajnie widzieć też, że Simsy żyją nareszcie w dwudziestym pierwszym wieku. Każdy z nich ma w kieszeni komórkę, którą wykorzystywać można do szukania pracy, grania w gry czy, o zgrozo, dzwonienia do ludzi. Bohaterowie robią sobie selfie, przeglądają internet, a nawet trolują na forach. Oczywiście równie ważnym elementem Simsów co samo symulowanie życia jest system konstruowania i ten również doczekał się szeregu zmian. Tryb budowania oparty jest teraz o system pokojów, które rozciągamy w wybranych kierunkach, a wybudowane pomieszczenia mogą być podnoszone i przesuwane wraz z zawartością. Podobnie jak w trójce możemy też kupować gotowe, wyposażone pokoje, ale również te da się teraz przeciągać, rozciągać i dopasowywać. Ukończone pomieszczenia można także wysyłać do internetów i pobierać gotowce innych użytkowników. Gracze, którzy lubią mieć wszystko tu i teraz, nie będą zapewne zadowoleni z tego, że na starcie nie mamy dostępu do co ciekawszych obiektów do rozmieszczenia w mieszkaniu. Niektóre z nich zmuszeni będziemy odblokować, wykonując specjalne wyzwania, znajdując je na mapie albo rozwijając swoje umiejętności. Sama okolica naszego mieszkania tętni życiem, po ulicach ciągle szwędają się simy, a i my nie jesteśmy ograniczeni wyłącznie do własnego domu. Możemy poruszać się po całej dzielnicy. Możliwe są też dalsze wycieczki, na przykład do klubu czy muzeum, ale te wymagają od nas przejścia na osobną mapę, z czym wiąże się wizyta na ekranie ładowania. Loadingi pojawiają się częściej niż w Simsach trzy, bo przy każdej wizycie w innej lokalizacji, ale za to trwają tylko parę sekund, a nie do paru minut, jak miało to miejsce w poprzedniku.
Wybór aktywności do wykonania poza domem nie jest szczególnie imponujący. Do dyspozycji mamy podstawowe miejscówki takie jak muzeum, siłownia, park czy klub nocny, ale mała liczba parcel specjalnych rekompensowana jest przez dynamizm wielozadaniowości. Wypad do klubu, w którym w zabawie uczestniczy się całą grupą, jest dużo przyjemniejszy niż posegmentowane skrypty wydań poprzednich. Sporo zmieniło się też w warstwie wideo. Simsy zawsze mogły poszczycić się ładną, czystą estetyką i tym razem nie jest inaczej. Interfejs jest dużo bardziej przejrzysty niż w części poprzedniej, liczbę przycisków ograniczono do minimum. Pozbyto się też wszechobecnych gradientów, skupiając się raczej na minimalistycznej, półprzezroczystej bieli. Sama oprawa graficzna również robi wrażenie, szczególnie gdy oglądamy akcję z bliska. Obiekty są bardzo szczegółowe, oświetlenie ładnie rozkłada się na poszczególnych przedmiotach, a same simy zanimowane zostały lepiej niż kiedykolwiek. Nie da się nie uśmiechnąć, obserwując perypetie naszych małych ludzików. Ich wyrazy twarzy mówią sto razy więcej niż ich simliszowe dyskusje. Nie można zapomnieć też o żyjących, kolorowych, szczegółowych otoczeniach poza naszym domem, dzięki którym wykadrowanie ładnej scenki czy screenshota to bułka z masłem. Największą przeszkodą przy zakupie gry będzie dla większości z Was fakt, że mimo masy zmian względem swoich poprzedników i całych wiader nowych opcji interakcji, Sims cztery wciąż wydawać się będzie grą mniejszą niż jej budowany latami aktualizacji poprzednik. To dobrze przemyślana podstawa dla tworzenia nowej platformy napędzanej szeregiem płatnych dodatków, która sprawdza się nawet jako osobny produkt, ale w tym momencie nie może jeszcze iść w szranki ze swoim rozbudowanym poprzednikiem. Jeżeli nie macie nic przeciwko, by zacząć swoją przygodę już teraz i z czasem nabudowywać na ten fundament nowe opcje, to prawdopodobnie świetnie spędzicie czas rozwijając więzi i budując kariery swoich miniaturowych ludzików.